Dzień dobry kochani, witamy Was bardzo serdecznie w czwartek. Wita Was Karolina.
<laughs> I Paweł wita Was, czyli witasz widzów dzisiaj jak?
Czwartkowo.
Czwartkowo, oczywiście.
Tak, czyli czwartkowo.
Witamy Was czwartkowo.
Kochani, dzisiaj mamy taki zestaw zdrapeczek. Moc 777, Fortuna 7, Mega Linie i Crazy 777.
Tak, trochę siódemkowo, ale tu mega linia to jest odnośnie jeszcze tego prezentu, co dostałem aż od mojej najbliższej rodzinki z Kujawsko-Pomorskiego. Tam były 3 megalinie dostałem. No, jedna dała 2 dyszki, drugą sobie zdrapałem wczoraj do kawki, niestety okazała się pusta. No i tu ta trzecia jeszcze z numerem 7. No zobaczymy, zobaczymy, może ta będzie szczęśliwsza. Na razie jest 1 do 1, jeśli chodzi o te megalinie z prezentu. No i tutaj dołożyłem sobie jeszcze Crazy. Tak więc ja nadrapię sobie tę megalinie, a ty, Karolciu, poczekasz za mną i wejdziemy po raz drugi na wizję już z drapanymi megaliniami.
Dobrze, będę czekać. Tak zrobimy.
Kochani, ale jeszcze zanim to serdecznie Wam dziękuję za mnóstwo pięknych życzeń urodzinowych. No, gdybym był kobietą, to chyba bym się wzruszył, bo było tyle fajnych życzeń, miłych, sympatycznych od Was. No i dziękuję też za te subskrypcje, o które prosiłem. Przybyło ich, nie powiem. Bardzo, bardzo jestem Wam wdzięczny i serdecznie dziadek dziękuję. No, dziadek Paweł, no już dużo do setki nie zostało.
Dziadek Paweł.
Teraz to już będzie lecieć z górki. <laughs> Dobra, to co, idziemy nadrapać i się widzimy za chwileczkę.
Tak, za chwilę. Wróciliśmy, Paweł sobie nadrapał, na razie nic nie wydrapał fajnego.
O, jakieś tam szanse są, ale to się okaże dopiero. Na razie nic nie mam.
Numer 22, Fortuna.
Fortuna.
I patrzymy, co tu fajnego nam się uda wydrapać.
Życzę portfelika. Zobaczymy, czy dzisiaj przełamiemy tą naszą niemoc ostatnią. Bo jeśli nie, to prosimy Was o numer do znanego egzorcysty jakiegoś sprawdzonego, jak macie.
Albo do zielarki po czarcie żebro, czy jak to tam się nazywało.
Każda pomoc z Waszej strony mile widziana. Numery telefonów, adresy mailowe, cokolwiek takich znanych, takich no, czarnoksiężników, którzy mogliby nas odczarować.
Kawa. No i ostatnie, ostatnie, ostatnie
No nic. No jeszcze bonus, zobacz.
i nic. Tak.
A nie, tu nie ma. No tak, jak nawet już bonusu nie ma, nam nie dali w tej, to już koniec. Nie.
Specjalnie nam nie dali tylko.
No tak.
No.
Czyli fortuna 7 na 0.
I teraz moc trzech siódemek z numerem 7.
Uuu.
O!
No to mamy nie 3, a 4 siódemki. Skoro jeszcze zdrapka z numerem 7. Powodzenia.
No dziękuję. 11, 28, 3.
Kurczę, myślałem, że 7.
No ja też. 5, 39, 1, 12, 29, 16, 40, 6, 31, 24, 34, 18, 32, 25,
Tak się fajnie styczeń zaczął, a tak się tragicznie kończy.
23, 26 i 19. Czyli niestety jestem na 0.
Jesteśmy. Pamiętaj, że to co ty, to również i ja.
No ja wiem, ale może teraz akurat tak.
A to co ja, to również i ty. Tak się złożyło szczęśliwie, że jesteśmy tutaj współodpowiedzialni za te nasze odcinki. No i co? No i co teraz? I co będzie? Zobaczymy. Czy coś będzie, czy nie będzie. Szukamy.
Drapiąc to moc 777 mogłam zadzwonić do Jacka z kanału Jacek 66. Dałby mi trochę fluidów i by była wygrana.
O, może tak by było.
No.
Rower i flaming. Rower i flaming. Jest rower, słuchajcie, widzę rower. Dobra, jest i drugi. No, może tutaj tymi rowerami coś ugramy. Jest i też ptaszek, zobaczcie, o jednej nodze. Dobrze. No i co? Jest kolejny flaming. I kolejny.
I w ostatnim też jest flaming. 5 chyba flamingów. Aż nie wierzę. Dobrze. Gwiazdka i zegar. Gwiazdka i zegar. Mamy zegar.
Gwiazdę też mamy.
Tak jest rzeczywiście. Mamy gwiazdę, mamy. Siedzi obok mnie. <laughs> Dobra. Gwiazda i zegar. Jest zegar. Jest i zegar. Ale mi to wolno idzie.
I jest następna gwiazda.
Gdzie? Aha, no widzisz? Gwiazda, dobra, tutaj już też, no zobacz, ja w ogóle nie widzę gwiazd. <laughs>
Bo nie patrzysz w niebo i zegar.
I zegar był, a.
Bo tu są mało widoczne na tym kolorze.
I tu jeszcze jest gwiazda, proszę, teraz zauważyłem sam. No to co? 6 symboli jeszcze zostało. Mamy lody i pierze. Lody i pierze. I czy my tu znajdziemy pierze? Jest. Jest pierze, dobra. Drugie. Mhm. Trzecie piórko jest też, widzę. Lodów za to nie ma. No i tu jest kolejne piórko. Ajajaj. Motyl i arbuz. Motyl i arbuz. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
O, no, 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 no.
Arbuz, jest linia, no jest, jest. No dobrze, chociaż coś, nie?
<laughs>
Jedna chociaż. Arbuz. <clears throat> I co?
Ale ja coś...
I motyl.
No i co jeszcze jest fajnego?
Motyl, jest druga linia.
No.
No, to jesteśmy uratowani. Słuchajcie, czarnoksiężniki niepotrzebne.
Odwołujemy alarm.
Tak, alarm odwołany.
Tu, kochanie, motyl.
Jest motyl.
I tu.
No zaraz, zaraz, zaraz. Tu jest jeszcze. Arbuza nie widziałem. Więcej już. No i ostatnie dwa. Serducho. Serca to ja tu chyba w ogóle nie widziałem. Nie, jest. Jest? No proszę. Oj. Przyszła informacja na Messengera. I to przyszła od jednej naszej dobrej tutaj znajomej z kanału zdrapkowego. Nie powiem kogo, to tajemnica. Dobra, serducho jest.
I to wszystko. No i ostatni symbolek, który nam został, to wiśnie. Czy gdzieś są jeszcze wiśnie? Chyba nie. Nie ma, nie?
Wiśni nie widzę.
Wiśnie, wiśnie, wiśnie. W bonusie. Co jest w bonusie? Lustro. Nie, perła.
Perła.
Dobra. No i dwie linie, co? Będą 4 dychy. O cóż by innego. Zobaczmy sobie pierwszą linię. W pierwszej linii mamy, kochani, 20 i w drugiej linii mamy 20. No to są 4 dyszki, fajnie.
No super.
Serdecznie, serdecznie, Iwonko, Gabrysiu, jeżeli to oglądacie, no to pięknie Wam dziękuję. Świetnie się zdrapeczki spisały od Was aż z daleka, z Kujawsko-Pomorskiego. Chociaż nie wiem, czy nie kupiliście ich w Poznaniu, <laughs> będąc tutaj. No też całkiem możliwe. Tego nie wiem, nie zapytałem. Dobra, i teraz siódemka, szalony crazy siódemki z numerem 8. I co mamy? Ostatnio też te siódemeczki coś tak średnio zaczęły się spisywać. Tu mamy pierwsze 3 gry.
No, mogłaby być jakaś jedna siódemeczka, chociaż zwrocik.
No, jedna. Wory, monety, gwiazdy. No niestety siódemki tu nie ma. Ale jeszcze jest całe kolejnych 7 gier. Huh. Nie zanosi się, nie? Jest, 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 jest.
Jest.
No to już w ogóle. Nie, bo chciałem powiedzieć, że jeżeli nie będzie, to jednak pomyśl nad tym egzorcystą. Ale nie trzeba, nie trzeba. Jeszcze nie teraz. Na razie jest siódemka, więc pewnie jest zwrocik. No to już jest. Nie ma tragedii. Nie ma tragedii. Ile mamy? Jest zwrocik, dyszka, a więc nie ma tutaj dzisiaj jakiegoś płaczu wielce, ponieważ no mega linie fajnie oddały. 4 dyszki, no i crazy 777 mamy dychę, to jest 5 dych. No niestety, Karolcia dzisiaj nie udało jej się tutaj w mocy nic trafić ani w siódemce zielonej fortunie.
No nic się nie udało.
Łącznie odcinek był za 6 dych, no zwróciło się 5. A to już jest taki wynik, który tutaj Komisja do Spraw Przyjmowania Wyników przyjmuje ten wynik.
Czyli to jest fajnie. Tak?
Tak, bo to już jest prawie 100% zwrotu, a więc nie jest źle.
To dobrze, to dobrze.
Ogólnie, chociaż przez te ostatnie kilka dni, które minęły, takie słabe, no to styczeń będzie chyba jednak na jakimś tam minusie.
No nie wiem, muszę policzyć, zobaczyć i podsumujemy styczeń też u Was tutaj, u nas na kanale, abyście mogli zobaczyć, jak wygląda draping. Także na pewno nie wygląda za dobrze. Kto już drapie, niech sobie drapie, ale kto myśli nad tym, czy warto, no to oczywiście nie warto. Są lepsze sposoby na wygrane, o których mówić tutaj nie będę. Ci, co wiedzą, to wiedzą, a ci, co nie wiedzą, no to się może dowiedzą, jeżeli będą chcieli się dowiedzieć, jak można troszeczkę więcej wygrać i gdzie. W każdym razie na pewno nie na zdrapkach. Całokształt, jeśli patrząc, podsumowując jakieś tam okresy zdrapkowe, czy to kwartalnie, czy rocznie, no to zawsze jest minus. No chyba że ktoś naprawdę wygra główną, czy tam jakąś porządną, stopnia drugiego załóżmy, czy trzeciego, no to może jeszcze, ale tak to jest zawsze na minus. Dziękujemy Wam pięknie, kochani, za spędzenie z nami czasu. Mam nadzieję, że dzisiaj aż takiego zawodu żeśmy nie przynieśli, ponieważ nie jest na zero, a wręcz jest dobrze, bo jest duży procent zwrotu. Trzymajcie się
Dziękujemy Wam serdecznie.
i do jutra, do piątku, a potem już sobota i emocje związane z Mistrzostwami Europy nieoficjalnymi.
Mistrzostwami Europy?
Co ja gadam? Co ja z tymi Mistrzostwami Europy ciągle?
Następny odcinek to będą Mistrzostwa Świata, kochani.
<laughs> Co ja z tymi...
A potem będą galaktyczne. <laughs>
Nie, no nie wiem, co mi się ubzdurało. Już nie pierwszy raz się pomyliłem, mówię Mistrzostwa Europy. No zdarza się po prostu. Dziękujemy Wam pięknie i do usłyszenia jutro.
Pa, pa.